Dzień dobry, drodzy bracia i siostry. Dziś zaczynamy ten poranek od potężnej modlitwy, aby rozpocząć dzień z Bogiem. Zanim cokolwiek zrobisz, najpierw się módl. Nie podejmuj decyzji bez szukania Jego wskazówek, nie mierz się z wyzwaniami, zanim nie umocnisz się w Jego obecności. Najpierw się módl, bo kiedy klękamy przed Bogiem, On otwiera drogi, które wydawały się niemożliwe. Słowo Boże mówi: któż jest tym, który boi się Pana? On wskaże mu drogę, którą ma wybrać. Psalmy 25, 12. To obietnica, że jeśli najpierw szukamy Boga, to On sam prowadzi nas najlepszą ścieżką. Ile razy podejmowaliśmy pochopne decyzje, a potem żałowaliśmy, że nie powierzyliśmy wszystkiego Bogu od samego początku? W Biblii mamy przykład Jozafata, króla, który stanął w obliczu potężnej armii wroga. Nie zrobił nic, zanim nie zwrócił się do Boga. Ogłosił post, zgromadził lud i wołał do Pana. A co zrobił Bóg? Walczył za niego. Jozafat nie musiał nawet podnieść miecza. Bóg sam pokonał jego wrogów. Drugie Księgi Królewskie 23 do 24. To dowód na to, że kiedy najpierw się modlisz, to Bóg działa pierwszy. Może dziś stoisz w obliczu bitwy. Może to problem finansowy, konflikt w rodzinie, trudna decyzja albo sytuacja, która wydaje się bez wyjścia. Ale zanim wpadniesz w rozpacz, najpierw się módl. Zanim zaczniesz szukać ludzkich rozwiązań, zanim oprzesz się na tym, co widzisz czy czujesz, zwróć się do Boga. Bo kiedy On wkracza do twojego życia, niemożliwe staje się możliwe. Nie wychodź z tej modlitwy przed jej zakończeniem. Bóg ma dla ciebie coś wyjątkowego. Na końcu tego nagrania uwolnione zostanie potężne błogosławieństwo, a kto pozostanie do końca, otrzyma odpowiedź od Pana. Jeśli wyjdziesz wcześniej, możesz stracić to, co Bóg chce ci dać. Wytrwaj i przygotuj się na to, co On dla ciebie przygotował. Zanim pójdziemy dalej, zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu swoją intencję modlitewną i zasubskrybuj kanał. To wzmocni twoją wiarę i pomoże dotrzeć z tym przesłaniem do tych, którzy go potrzebują. Razem szukajmy Bożej obecności. Kiedy zaczynasz dzień od modlitwy, oddajesz Bogu kontrolę nad wszystkim. Modlitwa poranna to nie tylko rytuał, to akt zaufania i zawierzenia. Gdy wstajesz i mówisz: Panie, prowadź mnie dziś, zapraszasz Stwórcę Wszechświata, by szedł obok ciebie, otwierał drzwi i przynosił odpowiedzi, których sam byś nie znalazł.
W Biblii widzimy Daniela, który nigdy nie zaczynał dnia bez modlitwy. Nawet gdy mu tego zakazano, nadal klękał 3 razy dziennie. I co się stało? Bóg uratował go z jaskini lwów i wywyższył w oczach wszystkich. To pokazuje, że modlitwa nie tylko nas umacnia, ale też chroni i prowadzi tam, gdzie sami nigdy byśmy nie doszli. Może czekasz na odpowiedź, cud albo zmianę w swoim życiu. Prawda jest taka, że kiedy się modlisz, poruszasz niebo na swoją korzyść. Bóg słyszy każde wołanie, każdą prośbę, każdą łzę, która spada w ciszy. On widzi twoje zmagania i przygotowuje dla ciebie coś większego, niż sobie wyobrażasz. Dlatego dziś rano pamiętaj, twoja siła nie pochodzi tylko z tego, co potrafisz, ale z tego, co Bóg może zrobić przez ciebie. Zanim coś zdecydujesz, zanim coś powiesz, zanim coś zrobisz, najpierw się módl. On jest twoją opoką, twoją twierdzą, twoim bezpiecznym schronieniem. Trwaj w tej modlitwie i pozwól Bogu napełnić twoje serce pokojem i mądrością. On ma dla ciebie coś potężnego dzisiaj. Panie, mój Boże i mój Ojcze, dziś rano staję przed Tobą, aby oddać ten dzień w Twoje ręce. Ty jesteś Bogiem, który podtrzymuje wszystko, który rządzi niebem i ziemią, i to do Ciebie wołam w tej chwili. Dziękuję Ci za dar życia, za możliwość nowego początku i za Twoje miłosierdzie, które odnawia się każdego ranka. Wiem, że bez Ciebie nic nie mogę, ale z Twoją mocą pokonam każde wyzwanie, jakie stanie na mojej drodze. Ojcze, proszę Cię, abyś dziś szedł przede mną. Niech każdy mój krok będzie prowadzony Twoją mądrością. Daj mi rozeznanie, abym podejmował właściwe decyzje i wrażliwość, abym słyszał Twój głos w każdej sytuacji. Tak jak prowadziłeś Abrahama do ziemi obiecanej, tak prowadź mnie do celu, który masz dla mojego życia. Oddal ode mnie wszystko, co nie pochodzi od Ciebie i otwórz przede mną właściwe drzwi. Panie, powierzam Ci wszystkie moje troski i lęki. Wiem, że strach i niepewność czasem chcą mnie zatrzymać, ale Twoje słowo mówi: wszystkie wasze troski przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Pierwszy list do Piotra 5:7. Dlatego oddaję Ci teraz każdy ciężar, który mnie przytłacza. Zajmij się moimi potrzebami, otwórz drzwi tam, gdzie wydaje się, że ich nie ma. Przynieś rozwiązania tam, gdzie są problemy i odpowiedz na modlitwy, które wypowiadam w ciszy. Niech w tym dniu Twoja obecność mnie umacnia. Niech moje serce będzie pełne wdzięczności, mój duch pełen wiary, a moje myśli odnawiane Twoim słowem. Niech moja wiara nie zachwieje się wobec przeciwności, ale niech będę mocny, wiedząc, że Ty walczysz za mnie.
Tak jak Dawid pokonał olbrzyma Twoją mocą, tak i ja zwyciężę. Wierzę, że to będzie dzień zwycięstwa, bo nie idę sam. Trwaj w tej modlitwie, bo Bóg ma jeszcze więcej do przekazania w Twoim życiu. Panie, w tej chwili powierzam Ci także moją rodzinę, moich przyjaciół i wszystkich, których kocham. Niech Twoja ochrona ich otacza, gdziekolwiek są. Strzeż ich przed wszelkim złem, uwolnij od niebezpieczeństw i okryj ich swoją miłością i pokojem. Niech żaden plan wroga nie ma nad nami mocy, bo jest napisane: żadna broń ukuta przeciw Tobie nie ostoi się, a każdy język, który podniesie się przeciwko Tobie w sądzie, potępisz. Izajasz 54:17. Wierzę w tę obietnicę i ogłaszam, że jesteśmy strzeżeni i chronieni przez Pana. Ojcze, proszę Cię, pobłogosław moje życie zawodowe, moje projekty i moje finanse. Niech nigdy nie zabraknie Twojej opatrzności i daj mi mądrość, bym dobrze zarządzał wszystkim, co mi powierzysz. Tak jak rozmnożyłeś 5 chlebów i 2 ryby, by nakarmić tłumy, wierzę, że możesz pomnożyć także moje zasoby. Odrzucam wszelkiego ducha niedostatku i ogłaszam obfitość w moim życiu, bo Ty, Panie, jesteś moim zaopatrzeniem. Proszę Cię również, aby Twój pokój wypełnił moje serce. W świecie pełnym trosk i niepewności wybieram odpoczynek w Tobie. Tak jak Jezus uciszył burzę jednym słowem, wierzę, że możesz uciszyć cały niepokój we mnie. Naucz mnie ufać Twojemu czasowi, czekać cierpliwie i pamiętać, że jesteś wierny i dotrzymujesz każdej obietnicy. Panie, niech moje życie będzie świadectwem Twojej mocy. Niech ludzie wokół mnie widzą Twoje światło we mnie. Niech moje słowa i czyny odzwierciedlają Twoją miłość. Niech będę narzędziem błogosławieństwa wszędzie tam, gdzie się pojawię, niosąc nadzieję, pokój i otuchę tym, którzy tego potrzebują. Wiem, że słyszysz tę modlitwę i że wielkie rzeczy są na horyzoncie. Zostań ze mną do końca, bo Bóg ma jeszcze szczególne błogosławieństwo, które chce Ci przekazać. Teraz zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech. Poczuj Bożą obecność wokół siebie. On tu jest, słyszy każde słowo Twojej modlitwy, widzi wszystko, co nosisz w sercu. Często w codziennym pośpiechu zapominamy, że Bóg jest obecny w każdym szczególe, ale On nigdy nas nie opuszcza. Idzie z nami, nawet gdy tego nie dostrzegamy. W Biblii czytamy o Eliaszu, potężnym proroku, który przeżywał chwilę ogromnego zwątpienia. Po wielkim zwycięstwie nad fałszywymi prorokami poczuł się wyczerpany i uciekł na pustynię. Myślał, że jest sam, że nikt się nim nie przejmuje.
Ale wtedy Bóg przemówił do niego w nieoczekiwany sposób. Nie było to w gwałtownym wietrze, nie było w trzęsieniu ziemi ani w ogniu. Bóg przemówił w cichym, łagodnym powiewie. To pokazuje nam, że często oczekujemy, iż Bóg przemówi do nas w spektakularny sposób, a tymczasem On objawia się w ciszy, w chwili, gdy po prostu zatrzymujemy się, by Go posłuchać. Dlatego teraz wycisz swoje serce. Odłóż na bok troski, lęki, napięcia. Po prostu ufaj. Bóg działa dla ciebie, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Jeśli dzisiaj czujesz, że brak ci sił, pamiętaj, że Pan odnawia tych, którzy w Nim pokładają nadzieję. Jego słowo mówi, lecz ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, nabierają siły, wznoszą się na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. To jest Boża obietnica dla ciebie. Być może odpowiedź, na którą czekasz, jeszcze nie nadeszła. Może modlisz się od dawna i nic się nie zmienia. Ale wiedz, że Bóg działa w odpowiednim czasie. On przygotowuje wszystko na właściwy moment. Teraz twoim zadaniem jest ufać i trwać w wierze. Zostań ze mną, bo zbliżamy się do najważniejszego momentu tej modlitwy, w którym Bóg uwolni nad twoim życiem szczególne błogosławieństwo. Nie wychodź, zanim je otrzymasz. Bóg właśnie teraz wylewa na ciebie swoje błogosławieństwo. To, co było zablokowane, zaczyna się otwierać. Drzwi, które wydawały się zamknięte, zaczynają się uchylać. Niemożliwe staje się możliwe. Pan daje siłę zmęczonym, nadzieję zagubionym i pokój tym, którzy żyli w niepokoju. Przyjmij to słowo i uchwyć się tej obietnicy, bo Bóg jest wierny i spełnia swoje obietnice. Biblia mówi nam, że gdy Hiob przechodził przez swoją największą próbę, nie rozumiał, dlaczego tyle cierpiał. Ale mimo braku odpowiedzi pozostał wierny, a w odpowiednim czasie Bóg przywrócił mu wszystko i pobłogosławił go podwójnie. Tak samo będzie w twoim życiu. To, co dziś wygląda jak strata, zamieni się w potężne świadectwo. Bóg przygotowuje coś większego, niż mogłeś sobie wyobrazić i nikt nie jest w stanie tego powstrzymać. Pan mówi, ja jestem Panem, Bogiem całej ludzkości. Czy jest coś, co byłoby dla mnie niemożliwe? Nie ma sytuacji, której nie mógłby odmienić. Nie ma drzwi, których nie mógłby otworzyć. Nie ma marzenia, którego nie mógłby spełnić. Uwierz, że On już działa, nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie widzą.
Odpowiedź jest w drodze i zobaczysz Bożą rękę działającą w każdym szczególe twojej historii. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, zostaw swoje intencje w komentarzach, abyśmy mogli modlić się razem. Polub ten film i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje tej wiadomości. Zasubskrybuj kanał i obejrzyj polecaną playlistę, aby dalej umacniać swoją wiarę. Niech twoja wiara będzie większa niż jakiekolwiek przeszkody, a Boża obecność prowadzi cię na każdym kroku. Niech Pan cię obficie błogosławi w imię Jezusa. Amen.